Tak, to jest to samo urządzenie, które widzieliśmy na kominie podczas ciężkiej pracy. Ekofiltr jest połączony do urządzeń symulujących komin. Widzimy ekofiltr Remotio z osłoną i bez niej. Elementy elektryczne i elektroniczne umożliwiające monitoring i sterowanie z wykorzystaniem internetu. Przyjrzyjmy się pracy urządzenia z bliska, tutaj w laboratorium. Wykonany zostanie prosty eksperyment. Do podajnika wsypujemy pył powstały ze spalania węgla kamiennego o przeciętnej jakości. Ilość pyłu odpowiada dobowemu spalaniu węgla w domu jednorodzinnym. Są to dwa wiadra węgla kamiennego. Ten pojemnik jest teraz pusty. Włączamy ekofiltr i podajemy poprzez dyszę pył z prędkością pół metra na sekundę. Po dwunastu godzinach pracy ekofiltru pył osiadł na elektrodzie zbiorczej dzięki pracy ekofiltru. Krótko mówiąc, pył został przyciągnięty do elektrody. To pył, który został wychwycony dzięki pracy ekofiltru domowego. Imponujące. I pomyśleć, że ta ilość pyłu znalazłaby się w powietrzu. Wynik mówi sam za siebie. Ekofiltr domowy działa skutecznie.